Cześć Lilu, bardzo, bardzo Ci dziękuję za to, że mogłam przeczytać książkę i otrzymałam od Ciebie książkę Twój podręczny mentor. Przyznam się, że jestem pod ogromnym wrażeniem, bo jest to takie kompendium narzędzi do pracy dla mnie jako trenerki, ale również dla coacha, dla coachów. No, rewelacyjne narzędzie, rewelacyjna książka.
Monika, bardzo Ci dziękuję, że chcesz ze mną na ten temat rozmawiać. Cieszę się, że te narzędzia mogą być przydatne do Twojej pracy. Powiedziałaś o trenerach i coachach. Ja myślę, że odbiorca może być dużo szerszy, bo mogą to być również nauczyciele, psychoterapeuci, psychologowie, którzy mogą po prostu włączyć narzędzia coachingowe do swojej pracy.
No tak, takie też odniosłam wrażenie, ale powiedz mi, Lilu, bo tak wiesz, to jest ogromna ilość narzędzi, bo to jest 60 narzędzi świetnych, nie? Bo ja sobie oczywiście część od razu sprawdziłam na sobie. Także to jest nie tylko do pracy z grupą, ale również do własnego rozwoju i dla własnego rozwoju.
<laughs> Tak.
A powiedz mi, bo bardzo jestem ciekawa, skąd się wziął pomysł takiej właśnie książki?
Tak. <laughs> Historia jest ciekawa i jest sprzed 10-11 lat. I w ogóle chcę Ci pokazać prototyp tej książki. <laughs> Słuchajcie, zobacz. Też Twój podręczny mentor. Pozbierane przeróżne narzędzia. Wypuszczałam w 2008 roku grupę coachingową i postanowiłam wskutek tego, co słyszałam od nich, zrobić im prezent na koniec kursu. I pomyślałam sobie, zbiorę wszystkie narzędzia, którymi oni dysponowali, które ja dysponuję i włożę im w pewien segregator. I gdy podarowałam im to na koniec kursu wraz z certyfikatem, oni byli po prostu zachwyceni, szczęśliwi, że mają kartka po kartce sporo mięsa, jak mówili. I minęły 4 lata, jak wróciłam do tego segregatora, który podarowałam im kiedyś i z tych narzędzi spojrzałam na nie jeszcze raz świeżym okiem. Wtedy już byłam coachem z kilkuletnim stażem i pomyślałam sobie, co zostawić, co wyrzucić i może by to ubrać w jakiś podręcznik narzędziowy. I w taki sposób powstał Twój podręczny mentor.
Piękne, bo to jak naprawdę no wrażenie robi bardzo duże i przede wszystkim bardzo użyteczne i bardzo przydatne. I też tak jak czytałam, to z takiej, no widać, że z praktyki wyrasta. Czyli doskonale po prostu widać, jak ma być prowadzona osoba i prowadzony cały proces, czy no po prostu proces. A Lila, a powiedz mi, bo tutaj mamy w tej książce Twój podręczny mentor jest 60 narzędzi, czyli ogromna ilość, ale jest tutaj pewna perełka polegająca na tym, że jest 10 narzędzi Twoich.
Tak, tak.
I takie już całkowicie Twoje wypracowane. Czy to jest tak, jak Ty w ogóle dochodziłaś takiego odkrywania swojego własnego narzędzia? Jak go opracowywałaś? Tak podziel się troszkę, tak wiesz, tak od kuchni, no nie?
Wiele z tych narzędzi, takich książek z narzędziami jest parę na rynku i są dobrze opisane. I te narzędzia, niektóre narzędzia nie są wcale odkrywcze, jak na przykład koło życia, które jest znane z wielu nurtów rozwojowych, coachingowych, terapeutycznych. Więc ogromną wartością tej książki jest to, że one są zebrane i ułożone w pewną strukturę. Natomiast rzeczywiście 10 narzędzi jest naprawdę moich, które wynikają z mojego doświadczenia z pracy z ludźmi. Kiedyś sobie pomyślałam tak, nawet rozmawiałam z moją koleżanką i pomyślałam, wiesz co, chciałabym się zastanowić, jak ja robię sesje coachingowe, w których nie używam szczególnych narzędzi, szczególnych modeli, a te sesje bardzo idą do brzegu, czyli sprawnie klient dochodzi do swoich rozwiązań, do osiągania celów.
Właściwie chciałam tylko tak na podsumowanie powiedzieć jedną rzecz, a więc to, że książka ta nie tylko, że sprawiła mi radość wielką, dlatego ją tak z całego serca będę jej rekomendować i polecać, ale też jest szalenie użyteczna i przydatna i ma ogromną wartość. Właśnie tak jak powiedziałaś, bo można dużo czasu tracić na poszukiwanie różnych narzędzi i można po prostu mieć wszystko zebrane i tylko zobaczyć strona 190, 150, jedziemy, prawda?
<laughs> Tak jest.
Także Lila, po prostu bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że z tej książki skorzysta wiele, wiele osób. I ostatnie jeszcze pytanie mi przyszło do głowy, bo wiadomo, że Ty masz ogromne doświadczenie zawodowe, prowadzisz swoją szkołę coachingu. Czy ta książka jest adresowana tylko do absolwentów Twojej szkoły, a więc czy do trenerów, czy do coachów, czy ona jest adresowana do wszystkich dokładnie?
<clears throat> Wiesz co, oczywiście, że nie tylko do moich absolwentów. Ta książka powstała dla absolwentów, natomiast tą książkę stosują zarówno wykładowcy akademiccy na studiach, gdzie prowadzą coaching, mentoring, terapię, doradztwo, jak i ludzie, którzy są już zaawansowani w swoim rozwoju osobistym i sami po prostu z tego korzystają. Są coachowie, którzy wywodzą się ze studiów podyplomowych, z innych szkół, z innych kursów i korzystają z tej książki, co wiem od moich klientów, którzy mówią mi, że ich coachowie wcześniej pracowali z tą książką. <laughs>
Świetnie, świetnie. <laughs> Po prostu, czyli książka, już powiedziałabym, ma swój rynek i ma swoich odbiorców, więc teraz może iść dalej.
No, to było bardzo ciekawe, jak tak słyszę nie od niektórych klientów o tym.
Tak. To Lilu, ja tylko mogę powiedzieć możemy właściwie jedno, czyli zaprosić tak bardzo, bardzo serdecznie wszystkich do kupowania tej książki, twojego podręcznego mentora, który po prostu poprowadzi przez narzędzia, do odkrywania, powiedziałabym, tego, jaką inspiracją są ludzie tak naprawdę, prawda?
Tak jest, dokładnie tak.
To ja również dziękuję.
Dziękuję ci pięknie.